Drodzy widzowie, witajcie na naszym kanale. Cieszę się, że znów mogę Was gościć. Nasz materiał dotyczy prawdziwej miłości. Czym jest, jak ją rozpoznać i jak odróżnić od fałszywych, toksycznych wzorców w relacjach. Pokazujemy, że autentyczne uczucie nie opiera się na dramatycznych emocjach, zazdrości ani potrzebie kontroli, lecz na bezpieczeństwie emocjonalnym, wzajemnym szacunku, ochronie godności i wspieraniu osobistego rozwoju. Przeanalizujemy siedem kluczowych aspektów prawdziwej miłości, od poczucia bezpieczeństwa przez stabilność i spokój, aż po zachowanie indywidualności i wspólną przestrzeń do wzrostu. Ten materiał pomoże Wam zrozumieć, jak wygląda dojrzała, autentyczna relacja i jak rozpoznać partnera, który naprawdę kocha. Numer pierwszy. Czym naprawdę jest miłość i czym nigdy nie powinna być? Będę szczera od samego początku. Prawdziwa miłość nie rodzi się z pięknych słów wypowiadanych przy pierwszych spotkaniach. Nie jest efektem spontanicznych obietnic składanych pod wpływem euforii, intensywnej chemii czy chwilowej fascynacji. Nie jest też burzą emocji, która ogarnia ciało i umysł w pierwszych tygodniach znajomości. To, co głośne, szybkie i przytłaczające, bywa mylone z miłością, lecz w rzeczywistości często nią nie jest. Emocjonalne uniesienia, które wzbudzają dreszcz ekscytacji, nie są gwarancją prawdziwego uczucia. Mogą równie dobrze być efektem adrenaliny, pragnienia bliskości lub potrzeby bycia zauważonym. Autentyczna miłość ujawnia się w sytuacjach trudnych, niekomfortowych i wymagających dojrzałości. Widać ją w działaniach, nie w słowach. Jeśli mężczyzna naprawdę kocha, nie będziesz musiała zgadywać, co czuje. Jego uczucia nie będą dla ciebie tajemnicą, którą trzeba rozszyfrowywać. Nie spędzisz nocy na analizowaniu sprzecznych sygnałów, ani na zastanawianiu się, co tak naprawdę kryje się w jego wiadomościach. Nie będziesz żyć w ciągłej niepewności, zastanawiając się, czy jest obecny emocjonalnie, czy tylko odgrywa rolę. Prawdziwa miłość wnosi klarowność, a nie chaos. Daje poczucie pewności i stabilności nawet w codziennych sytuacjach, które nie są dramatyczne ani spektakularne. Wiele kobiet zostało nauczonych błędnie interpretować miłość. Mylą obsesję z zaangażowaniem, zazdrość z troską, a nieustanne emocjonalne wzloty i upadki z prawdziwą namiętnością. Miłość nie wymaga rezygnacji z siebie ani ciągłego udowadniania swojej wartości. Nie jest narzędziem kontroli ani mechanizmem utrzymywania kogoś przy sobie poprzez poczucie winy, strach czy presję. Prawdziwa miłość nie ogranicza, nie przytłacza i nie zmusza do kompromisów wbrew własnej naturze. Wręcz przeciwnie, wzmacnia, stabilizuje i daje poczucie bezpieczeństwa.
Mężczyzna, który kocha autentycznie, nie traktuje kobiety jak swoją własność ani przedmiot do posiadania. Nie stara się podporządkować jej, kontrolować ani ograniczać jej wyborów w celu zaspokojenia własnych potrzeb. Zamiast tego chroni to, co pozwala jej pozostać sobą. Jego troska jest subtelna, ale konsekwentna. Nie polega na pustych słowach, ale na instynktownym szacunku wobec jej granic, wartości i wolności osobistej. Prawdziwa miłość rozumie, że kobieta jest niezależnym bytem, a nie przedłużeniem jego ego i dba o to, by nie zagubiła siebie w relacji. Niektóre sygnały, które często są mylone z miłością, to intensywność, dramatyczne gesty i emocjonalne huśtawki. Prawdziwa miłość nie jest głośna, by zwracać uwagę, nie wymaga skrajnych przeżyć, by potwierdzić swoje istnienie. Miłość, która daje poczucie bezpieczeństwa, pozwala odetchnąć. Nie musisz obawiać się, że coś powiesz lub zrobisz źle. Nie musisz żyć w lęku przed utratą jego uwagi ani jego emocjonalnym oddaleniem. To właśnie spokój jest jednym z najważniejszych wyznaczników prawdziwego uczucia. W autentycznej relacji nie musisz nikomu niczego udowadniać. Nie musisz zasługiwać na uwagę ani walczyć o obecność. Twoja wartość nie jest warunkowana jego nastrojem ani tym, jak reaguje na twoje emocje. Miłość, która jest prawdziwa, pozwala być sobą w pełni, ze wszystkimi emocjami, potrzebami i marzeniami. Nie wymaga maski ani ograniczania własnych reakcji. Zamiast chaosu emocjonalnego wprowadza stabilność i przewidywalność, na których można budować bliskość. Prawdziwa miłość jest spokojna, nawet jeśli pełna pasji. Nie odbiera poczucia kontroli nad własnym życiem, nie zmusza do rezygnacji z marzeń ani tożsamości. Jej fundamentem jest szacunek, konsekwencja i dojrzałość emocjonalna. Jest obecna nie tylko wtedy, gdy jest wygodnie, lecz w codziennych momentach, które wymagają troski, empatii i wsparcia. Prawdziwe uczucie nie manipuluje, nie uzależnia, ani nie sprawia, że zaczynasz wątpić w siebie. Chroni twój spokój, a jednocześnie daje przestrzeń do wzrostu i rozwoju. Jeśli kiedykolwiek zastanawiasz się, czy to, czego doświadczasz, jest prawdziwą miłością, zadaj sobie jedno proste pytanie. Czy przy tej osobie czuję się bardziej sobą, czy mniej? Odpowiedź jest często najbardziej uczciwym wskaźnikiem. Miłość, która jest autentyczna, nie kosztuje wewnętrznego spokoju, chroni go, pozwalając jednocześnie być w pełni sobą i zachować swoją indywidualność. Tylko wtedy, gdy relacja daje poczucie bezpieczeństwa i stabilności, możemy mówić o prawdziwej miłości, a nie o tym, co jedynie udaje uczucie. Numer drugi. Bezpieczeństwo emocjonalne jako fundament prawdziwej relacji. Bezpieczeństwo emocjonalne to nie dodatek do miłości, to jej rdzeń.
Bez niego każda relacja, nawet najbardziej namiętna, z czasem zaczyna się rozpadać od środka. Można mówić o uczuciach, planach i wspólnej przyszłości, ale jeśli brakuje poczucia wewnętrznego spokoju przy drugiej osobie, to nie jest miłość, to napięcie przebrane za bliskość. Mężczyzna, który naprawdę kocha, instynktownie chroni twoje emocjonalne bezpieczeństwo, nawet wtedy, gdy sam nie potrafi tego nazwać słowami. Bezpieczeństwo emocjonalne oznacza, że nie żyjesz w stanie ciągłej czujności. Nie masz wrażenia, że musisz uważać na każde zdanie, ton głosu czy reakcję. Nie boisz się, że jedno nieostrożne słowo wywoła gniew, ciszę albo chłód. Przy właściwym mężczyźnie nie chodzisz jak po kruchym szkle. Masz prawo do pytań, wątpliwości i emocji, również tych trudnych. I co najważniejsze, nie jesteś za nie karana. Mężczyzna, który kocha, nie ośmiesza twoich uczuć. Nie bagatelizuje twojego bólu, nie umniejsza twoich przeżyć i nie ucieka w żart, gdy rozmowa staje się niewygodna. Nie używa milczenia jako formy kary i nie znika, gdy sytuacja wymaga dojrzałości. Jego reakcją na twoją szczerość nie jest agresja ani obrona, lecz próba zrozumienia. Nawet jeśli się z tobą nie zgadza, daje ci przestrzeń, byś mogła być wysłuchana bez lęku. W bezpiecznej emocjonalnie relacji konflikty nie znikają, ale zmienia się sposób, w jaki są przeżywane. Dojrzały mężczyzna nie walczy po to, by wygrać, zdominować czy udowodnić swoją rację. Jego celem nie jest zwycięstwo, lecz stabilizacja i rozwiązanie problemu. Rozumie, że relacja nie jest polem bitwy, a różnice nie są zagrożeniem, lecz naturalną częścią bliskości. Tam, gdzie jest miłość, rozmowa służy naprawie, a nie ranieniu. Jednym z najważniejszych sygnałów bezpieczeństwa emocjonalnego jest spójność zachowania. Mężczyzna, który kocha, nie wycofuje nagle czułości, aby tobą manipulować. Nie buduje relacji na skrajnych emocjach, raz blisko, raz zimno, tylko po to, by uzależnić cię od swojej uwagi. Nie wywołuje lęku, by potem wystąpić w roli wybawcy. Taki cykl nie jest miłością, lecz świadomym warunkowaniem emocjonalnym. Prawdziwa miłość może być intensywna, ale nigdy chaotyczna. Może być głęboka, ale nie niszcząca. Jeśli relacja przypomina emocjonalny rollercoaster, w którym euforia przeplata się z niepokojem, to nie jest dowód pasji, lecz niestabilności. Mężczyzna, który kocha, chroni twój wewnętrzny spokój, ponieważ rozumie coś bardzo istotnego. Kobieta, która czuje się bezpiecznie, naturalnie się otwiera, rozkwita i pogłębia więź. Nie musi wymuszać bliskości ani walczyć o uwagę. Zdobywa ją poprzez konsekwencje, przewidywalność i emocjonalną dojrzałość. Przy nim nie tracisz siebie, nie zmniejszasz swoich potrzeb i nie uczysz się milczeć, by uniknąć konfliktu. Bezpieczeństwo emocjonalne nie polega na tym, że nigdy nie jest trudno. Polega na tym, że nawet w trudnych momentach wiesz, że nie zostaniesz sama ze swoimi uczuciami. Jeśli obecność mężczyzny sprawia, że twoje ciało się uspokaja, a umysł przestaje być w ciągłej gotowości do obrony, To nie jest przypadek. To znak, że twoje emocje są chronione. A tam, gdzie jest ochrona, może istnieć prawdziwa, dojrzała miłość. Numer trzeci. Spokój jako dowód miłości, a nie brak namiętności. Wiele osób zostało wychowanych w przekonaniu, że prawdziwa miłość musi boleć, wzbudzać niepokój i wywracać życie emocjonalne do góry nogami. Wierzy się, że jeśli nie ma ciągłego napięcia, dramatów i skrajnych emocji, to znaczy, że brakuje chemii albo uczucie jest powierzchowne. Niestety, jest to jedno z najbardziej mylnych i szkodliwych przekonań na temat relacji międzyludzkich. Spokój w związku nie jest oznaką braku uczuć ani nudy. Jest przejawem dojrzałości, stabilności i prawdziwej głębi emocjonalnej. Tam, gdzie pojawia się autentyczna miłość, chaos emocjonalny ustępuje miejsca bezpieczeństwu, przewidywalności i harmonii. Mężczyzna, który naprawdę kocha, nie potrzebuje dramatów ani emocjonalnych fajerwerków, aby poczuć swoją wartość. Nie prowokuje kłótni, nie tworzy napięcia tylko po to, by później je rozładować, ani nie buduje bliskości na huśtawce uczuć, w której raz czujesz się wybrana, a chwilę później ignorowana lub odrzucana. Taki schemat nie świadczy o, o intensywności miłości, lecz o wewnętrznej niestabilności, braku dojrzałości i potrzebie kontroli. Prawdziwe uczucie nie wymaga manipulacji ani testowania granic drugiej osoby. Ono daje pewność i komfort. Cisza i spokój w relacji są równie wartościowe jak namiętność i pasja. Przy odpowiednim partnerze twoje emocje nie żyją w ciągłym stanie alarmu. Nie analizujesz w nieskończoność jego gestów ani słów. Nie zastanawiasz się, co mogłaś zrobić źle, ani nie przewidujesz kolejnych jego reakcji z obawy przed konfliktem. Spokój w relacji często bywa mylony z brakiem zaangażowania, szczególnie przez osoby przyzwyczajone do emocjonalnych skrajności. Lecz w rzeczywistości jest dowodem na bezpieczeństwo i stabilność. Daje poczucie, że możesz być sobą. Nie musisz udowadniać swojej wartości ani dostosowywać się do kaprysów partnera. Dojrzały mężczyzna nie wymaga nieustannego potwierdzania swojej mocy poprzez emocjonalne manipulacje. Nie stosuje technik, które wprowadzają strach przed utratą, nie buduje relacji na groźbie odejścia ani nagłym wycofaniu czułości. Prawdziwa miłość nie trzyma drugiej osoby w niepewności, nie tworzy zależności opartej na lęku, ani nie zmusza do ciągłego walczenia o siebie. Zamiast tego daje pewność, że oboje możecie współistnieć w harmonii, rozwijając się i wzmacniając więź bez konieczności dramatyzowania każdego dnia. Spokój w relacji jest też wyrazem zaufania. Kobieta, która czuje się bezpieczna i akceptowana, nie oddala się, staje się bardziej obecna, bardziej prawdziwa i otwarta. Nie musi codziennie udowadniać swojej lojalności ani zdobywać partnera od nowa poprzez dramatyczne gesty. Zaufanie buduje się poprzez konsekwencje, szacunek i przewidywalność zachowań. Bliskość rodzi się z poczucia bezpieczeństwa, a nie z chaosu emocjonalnego. Taki spokój wcale nie oznacza braku namiętności, wręcz przeciwnie, pozwala ją doświadczać w pełni, bez lęku, w atmosferze prawdziwej intymności.
W relacji pełnej prawdziwej miłości codzienne życie staje się prostsze, a nie bardziej skomplikowane. Nie czujesz, że musisz się bronić, ani że jesteś w stanie ciągłego napięcia. Twoje ciało i umysł mogą się odprężyć, a serce zaufać. Spokój nie jest pustką ani obojętnością. To fundament, na którym może rozwijać się prawdziwa głębia, zaufanie i namiętność. Pozwala być w związku autentyczną, otwartą i pełną życia osobą, nieograniczoną przez lęk czy ciągłe emocjonalne testy. Prawdziwa miłość, która nie wymaga dramatów, nie oznacza braku pasji. Jest jak spokojne morze, stabilna, silna i zdolna utrzymać wszystko, co naprawdę wartościowe. Intensywność uczuć nie musi oznaczać chaosu. Miłość nie polega na burzy, lecz na równowadze między bezpieczeństwem a bliskością, między emocjonalną otwartością a szacunkiem do przestrzeni drugiej osoby. Tylko wtedy związek może przetrwać próbę czasu, rozwijać się i dawać prawdziwe poczucie spełnienia. Numer czwarty. Ochrona godności i reputacji. Jak mężczyzna mówi o tobie i jak cię traktuje. Jednym z najbardziej niedocenianych, a jednocześnie absolutnie kluczowych przejawów prawdziwej miłości jest sposób, w jaki mężczyzna chroni twoją godność oraz reputację. Dla wielu osób miłość kojarzy się głównie z emocjami, bliskością czy namiętnością, jednak bez szacunku nawet najsilniejsze uczucia tracą swoją wartość. To właśnie ochrona twojej godności pokazuje, czy jesteś dla niego kimś naprawdę ważnym, czy jedynie elementem jego życia, który można wykorzystać lub zlekceważyć. Mężczyzna, który kocha szczerze, dba o to, jak jesteś postrzegana, zwłaszcza wtedy, gdy nie ma cię obok. Nie pozwala, aby inni mówili o tobie w sposób lekceważący, ironiczny czy krzywdzący. Nie milczy, gdy ktoś przekracza granice i nie udaje, że nic się nie dzieje, by uniknąć niezręczności. Jego lojalność nie zależy od twojej obecności. Chroni twój wizerunek, ponieważ traktuje go jako część własnych wartości. Taki mężczyzna nie wykorzystuje twojej prywatności jako tematu rozmów towarzyskich. Intymne szczegóły relacji, twoje emocje, słabości czy trudne momenty nie stają się dla niego materiałem do żartów ani sposobem na zdobycie uwagi wśród znajomych. Rozumie, że zaufanie jest czymś delikatnym i że raz naruszone, bardzo trudno je odbudować. To, co między wami, pozostaje między wami, nie dlatego, że coś trzeba ukrywać, lecz dlatego, że nie wszystko powinno być wystawiane na ocenę innych. Sposób, w jaki mężczyzna mówi o kobiecie, jest jednym z najczystszych odzwierciedleń jego dojrzałości emocjonalnej. Jeśli wypowiada się o tobie z szacunkiem, nawet gdy się nie zgadzacie, jeśli nie deprecjonuje twoich wyborów ani charakteru, to znak, że widzi w tobie osobę, a nie narzędzie do budowania własnego ego. Nie potrzebuje poniżać, by poczuć się lepszy. Nie musi umniejszać twojej wartości, by podnieść własną. Ochrona godności przejawia się także w sposobie prowadzenia konfliktów. Mężczyzna, który naprawdę kocha, nie sięga po obraźliwe słowa, nie uderza w twoje kompleksy i nie wykorzystuje twoich wrażliwych punktów jako broni w kłótni. Nawet w chwilach silnych emocji zachowuje granice, ponieważ rozumie, że niektóre słowa ranią na długo i zostają w pamięci znacznie dłużej niż sam konflikt. Dla niego relacja jest ważniejsza niż chwilowe poczucie wygranej. Szczególnie wymownym sygnałem braku szacunku jest publiczne zawstydzanie. Mężczyzna, który kocha, nigdy nie upokarza kobiety przy innych. Nie poprawia jej w sposób agresywny i nie ośmiesza jej opinii, by pokazać swoją wyższość. Jeśli pojawia się problem, potrafi poczekać na odpowiedni moment i porozmawiać w cztery oczy. Publiczne poniżanie nie jest formą szczerości, jest próbą dominacji. Warto również zwrócić uwagę na popularne usprawiedliwienia braku szacunku. Sformułowania takie jak ja tylko żartowałem, taki już jestem, mówię jak jest, często nie mają nic wspólnego z autentycznością. Są raczej dowodem braku empatii i emocjonalnej samokontroli. Prawdziwa miłość potrafi się powstrzymać. Rozumie, że szczerość bez wrażliwości staje się okrucieństwem, a brak granic niszczy relacje od środka. Mężczyzna, który kocha, wie, że twoja godność nie jest czymś, o co powinnaś walczyć, ani co musisz sobie zasłużyć. Jest ona oczywista i nienaruszalna. Chroniąc ciebie przed brakiem szacunku, chroni również waszą więź. Rozumie, że relacja oparta na podważaniu wartości jednej ze stron nie ma szans na trwałość. Jeśli masz poczucie, że przy nim nie musisz się bronić, tłumaczyć ani ukrywać siebie, jeśli wiesz, że nie zostaniesz wystawiona na ośmieszenie ani zdradę zaufania, to bardzo wyraźny znak, że jesteś traktowana z należytą godnością. A tam, gdzie jest prawdziwy szacunek, może istnieć tylko jedna rzecz – dojrzała, autentyczna miłość. Numer piąty. Ochrona Twojej tożsamości i osobistego rozwoju. Jednym z najsubtelniejszych, a jednocześnie najważniejszych dowodów prawdziwej miłości jest to, czy mężczyzna chroni Twoją tożsamość oraz wspiera Twój osobisty rozwój. W tym obszarze bardzo wyraźnie widać różnicę między dojrzałym uczuciem a niepewnym przywiązaniem opartym na lęku. Miłość, która jest autentyczna, nie próbuje Cię pomniejszać, zatrzymywać ani ograniczać. Ona daje przestrzeń, w której możesz wzrastać, zmieniać się i odkrywać siebie na nowo. Mężczyzna, który kocha naprawdę, nie dąży do zawężenia twojego świata po to, by poczuć się bezpiecznie w relacji. Nie izoluje cię od przyjaciół, nie umniejsza znaczenia twoich relacji rodzinnych, ani nie sprawia, że zaczynasz rezygnować z ważnych dla siebie obszarów życia. Nie konkuruje z twoimi pasjami, ambicjami ani marzeniami. Rozumie, że jesteś osobną, kompletną osobą, nie dodatkiem do jego życia, ani tłem dla jego potrzeb. Prawdziwa miłość nie boi się twojej siły. Nie czuje zagrożenia, gdy stajesz się bardziej pewna siebie, świadoma swoich granic i coraz bardziej niezależna. Wręcz przeciwnie, dojrzały mężczyzna chce widzieć kobietę silną, stabilną i zakorzenioną w sobie. Nie potrzebuje, byś była słabsza, bardziej zależna czy podporządkowana, aby on mógł poczuć się wartościowy. Jego poczucie mocy nie wynika z twojego pomniejszenia. Zwróć uwagę na to, jak reaguje na twoje sukcesy. Czy potrafi cieszyć się nimi bez zazdrości?
Czy wspiera cię, gdy rozwijasz się zawodowo, emocjonalnie lub wewnętrznie? Czy kibicuje twoim osiągnięciom, czy raczej bagatelizuje je, zmienia temat lub subtelnie odbiera im znaczenie? Miłość, która jest prawdziwa, nie sabotuje twojego wzrostu. Ona go chroni i wzmacnia. Ochrona tożsamości oznacza również szacunek wobec twoich wartości i standardów. Mężczyzna, który kocha, nie wywiera presji, abyś rezygnowała z tego, co dla ciebie fundamentalne. Nie zmusza cię do kompromisów, które stoją w sprzeczności z twoim sumieniem. Nie popycha cię w sytuacje, które sprawiają, że czujesz się nieswojo, tylko po to, by zaspokoić jego potrzeby. Szanuje twoje tempo, ponieważ nie boi się czasu i nie próbuje przyspieszać bliskości w celu zdobycia kontroli. Tylko niepewny mężczyzna spieszy się z intymnością, deklaracjami i zobowiązaniami, aby zabezpieczyć siebie przed utratą. Dojrzały mężczyzna rozumie, że więź budowana spokojnie, krok po kroku, jest znacznie trwalsza niż ta oparta na presji i pośpiechu. Daje ci przestrzeń na bycie sobą, ponieważ wie, że prawdziwa bliskość nie rodzi się z przymusu. Miłość nie polega także na rywalizacji z twoją indywidualnością. Jeśli masz zainteresowania, które nie obejmują jego osoby, nie odbiera tego jako zagrożenia. Jeśli potrzebujesz czasu tylko dla siebie, nie wzbudza w tobie poczucia winy. Jeśli twoje życie nie kręci się wyłącznie wokół niego, nie interpretuje tego jako braku zaangażowania. Prawdziwa relacja nie wymaga, byś porzuciła siebie, aby ją utrzymać. Wbrew romantycznym mitom, mężczyzna, który kocha, nie chce być całym twoim światem. Chce być jego częścią. Wie, że trwała atrakcyjność rodzi się tam, gdzie obie strony mają własną tożsamość, energię i wewnętrzną pełnię. Miłość nie polega na znikaniu w sobie nawzajem, lecz na spotkaniu dwóch autonomicznych osób, które wybierają siebie każdego dnia. Jeśli czujesz, że przy nim możesz się rozwijać, oddychać pełną piersią i stawać się coraz bardziej sobą, to znak, że twoja tożsamość jest chroniona, a miłość, która chroni twoje ja, jest jedyną miłością, która ma szansę przetrwać bez zniszczenia tego, kim naprawdę jesteś. Numer szósty. Ostateczny sprawdzian miłości. Czy przy nim stajesz się bardziej sobą? Na końcu wszystkich analiz, definicji i obserwacji pozostaje jedno pytanie, które ma większą wartość niż tysiąc słów, obietnic i deklaracji. Pytanie, które nie wymaga skomplikowanych teorii ani psychologicznych interpretacji. Jest proste, ale bezlitosne w swojej szczerości. Czy będąc przy tym mężczyźnie, czujesz, że stajesz się bardziej sobą, czy przeciwnie, powoli tracisz kontakt z tym, kim naprawdę jesteś? Prawdziwa miłość nie zmusza do ciągłego dostosowywania się. Nie wymaga, abyś filtrowała swoje myśli, tłumiła emocje, ani zmniejszała swoją obecność po to, by utrzymać spokój. Nie sprawia, że zaczynasz siebie poprawiać, kontrolować i cenzurować w obawie przed jego reakcją.
Jeśli relacja powoduje, że coraz częściej milczysz, choć chciałabyś mówić, że rezygnujesz z tego, co ważne, by uniknąć konfliktu, to nie jest miłość. To zarządzanie tobą. Miłość, która jest autentyczna, nie odbiera ci głosu. Wręcz przeciwnie, wzmacnia go. Przy właściwym mężczyźnie nie masz poczucia, że musisz coś udowadniać, zasługiwać na uwagę czy stale potwierdzać swoją wartość. Nie żyjesz w trybie ciągłego napięcia, zastanawiając się, czy dziś jesteś wystarczająca. Czujesz, że możesz oddychać swobodnie, a twoja obecność nie jest problemem, lecz czymś naturalnym i mile widzianym. Bardzo ważnym sygnałem ostrzegawczym jest poczucie, że musisz się tłumaczyć z samego faktu istnienia. Ze swoich potrzeb, emocji, granic, nastrojów. Jeśli regularnie słyszysz, że jesteś zbyt wrażliwa, zbyt wymagająca albo że robisz problem z niczego, to nie jest próba zrozumienia, to próba unieważnienia twojego doświadczenia. Miłość nie podważa twojej rzeczywistości. Ona stara się ją poznać. Prawdziwa relacja nie opiera się na kontroli zachowania. Nie polega na monitorowaniu twoich decyzji, ocenianiu twoich wyborów, ani wzbudzaniu poczucia winy za to, że masz własne życie. Nie jest twoim obowiązkiem uspokajać cudze lęki kosztem siebie. Jeśli musisz się zmniejszać, by ktoś czuł się bezpiecznie, płacisz za relację zbyt wysoką cenę. Miłość nie jest też ciągłym egzaminem z lojalności. Nie wymaga nieustannych dowodów, oddania ani rezygnacji z siebie w imię dobra związku. Zdrowa relacja nie karze za posiadanie granic. Nie straszy odejściem, nie wycofuje czułości i nie buduje bliskości na strachu przed utratą. To, co oparte na lęku, może wyglądać jak intensywność, ale nigdy nie będzie spokojem. Gdy miłość jest prawdziwa, czujesz ją nie w chaosie, lecz w stabilności. Nie w niepewności, lecz w jasności. Nie w ciągłym napięciu, lecz w wewnętrznej równowadze. Czujesz, że możesz być sobą bez obawy, że to za dużo, że nie musisz znikać, by zostać wybraną, że twoje istnienie nie jest problemem do rozwiązania. Dlatego właśnie to pytanie jest tak ważne. Czy przy nim stajesz się bardziej sobą? Bo jeśli odpowiedź brzmi nie, żadne słowa, gesty ani deklaracje nie zmienią prawdy. Miłość, która kosztuje cię wewnętrzny spokój, nie jest miłością, jest ceną, której nigdy nie powinnaś płacić. Prawdziwa miłość chroni, uspokaja, umacnia i pozwala ci być dokładnie taką, jaka jesteś, bez lęku, bez masek i bez konieczności znikania. Numer siódmy. Miłość jako przestrzeń do wzajemnego rozwoju i wolności.
Prawdziwa miłość nie kończy się na bezpieczeństwie emocjonalnym, szacunku czy ochronie tożsamości. Jej najwyższym celem jest stworzenie przestrzeni, w której obie strony mogą rozwijać się w pełni, bez lęku i ograniczeń. Miłość autentyczna nie jest więzieniem ani obowiązkiem, nie wymaga rezygnacji z własnych marzeń ani podporządkowania się cudzym potrzebom. Jest przestrzenią wolności, w której partnerzy wzajemnie wspierają swoje dążenia, odkrywają nowe możliwości i uczą się od siebie nawzajem. Mężczyzna, który naprawdę kocha, nie czuje zagrożenia twoim rozwojem ani sukcesem. Twoje osiągnięcia nie są dla niego powodem do zazdrości ani lęku. Wręcz przeciwnie, cieszy się nimi szczerze i wspiera cię, abyś stawała się silniejsza, pewniejsza siebie i bardziej niezależna. Wie, że twoja samodzielność i pewność siebie nie umniejszają jego wartości, lecz wnoszą do relacji prawdziwą równowagę. Prawdziwa miłość nie potrzebuje kontroli ani ograniczeń, by czuć się stabilnie. Ona opiera się na zaufaniu i wzajemnym uznaniu autonomii drugiej osoby. Autentyczna miłość daje możliwość eksperymentowania i odkrywania siebie. Pozwala mówić o swoich potrzebach, marzeniach i lękach bez strachu przed oceną czy odrzuceniem. Przy takim partnerze możesz w pełni doświadczać życia, wiedząc, że twoje wybory, pasje i zainteresowania są traktowane z szacunkiem. Nie jesteś zmuszona do rezygnacji z własnych aspiracji ani do kompromisów, które podważają twoją integralność. Twoja tożsamość nie jest zagrożona, jest chroniona i ceniona. Ważnym aspektem tej przestrzeni jest wzajemna inspiracja. Prawdziwa miłość nie ogranicza, ale motywuje. Widząc twoje postępy, rozwój i codzienne wysiłki, partner odczuwa radość, dumę i satysfakcję. Nie próbuje rywalizować ani dominować, lecz zachęca, byś w pełni wykorzystywała swój potencjał. Z drugiej strony ty również możesz wspierać jego cele i pasje, tworząc relację opartą na równowadze, wzajemnej empatii i zaangażowaniu. Miłość jako przestrzeń wolności to także umiejętność zdrowego dystansu. Prawdziwy partner rozumie, że czas spędzony osobno nie jest zagrożeniem, lecz naturalną częścią życia. Pozwala każdemu z was mieć swoje zainteresowania, przyjaźnie i czas dla siebie. Nie jest to egoizm ani chłód emocjonalny, lecz wyraz dojrzałości. Świadomość, że związek nie polega na kontrolowaniu drugiej osoby, lecz na wspólnym wzbogacaniu życia. Ta przestrzeń wolności obejmuje także emocjonalną otwartość i komunikację. Prawdziwa miłość zachęca do szczerości, do mówienia o tym, co boli, cieszy lub niepokoi. Pozwala okazywać emocje bez lęku, że zostaną wykorzystane przeciwko tobie. Dzięki temu buduje się głęboka więź oparta na wzajemnym zrozumieniu, a nie na manipulacji czy strachu. Podsumowując, prawdziwa miłość nie jest więzieniem ani polem walki o kontrolę. Jest przestrzenią, w której możesz być sobą, rozwijać się i czerpać radość z życia, a partner wspiera cię w każdym kroku tej drogi.
To uczucie, które chroni, wzmacnia i daje poczucie wolności, jednocześnie tworząc głęboką więź opartą na szacunku, zaufaniu i wzajemnej inspiracji. Miłość w pełni spełniona pozwala stawać się najlepszą wersją siebie, bez konieczności rezygnacji z własnej tożsamości czy marzeń. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami aż do końca tego materiału. Jeśli film Wam się spodobał, będziemy wdzięczni za ocenę dziewięć, a jeśli nie spełnił Waszych oczekiwań, możecie wystawić zero. Pamiętajcie, aby dbać o siebie każdego dnia i szukać małych powodów do radości. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i mam nadzieję, że zobaczymy się ponownie w kolejnym filmie.